Ja przepracowuję w miesiącu dwieście pięćdziesiąt trzysta godzin, to sporo.
Jak na emeryturę to nieźle.
Nieźle, prawda? A kondycję mam bardzo dobrą, nie narzekam, bo w tłusty czwartek byłem trzydzieści sześć godzin na nogach. Z godziny tylko usiadłem może, a trzydzieści sześć godzin na nogach byłem. Non stop. Lepszą kondycję mam niż młodzi, niż dzisiejsza młodzież. Tu moje stanowisko pracy jest. Tu robimy gofry, wiertareczka. Trzeba pokręcić jeszcze włączyć. No i no więc tutaj mamy taki spray, żeby się nam gofry nie przypaliły. Bo to jest bardzo uciążliwe, Gosia, nie?
No bardzo.
Jak się przypalą, co się nieraz zdarza.
Tak, a później jest szorowania tyle, że szkoda mówić.
Co się nieraz zdarza. Później żadne, żadne zamiłowanie. Do siedemdziesiątego dziewiątego roku byłem pracownikiem gazowni krakowskiej, bo z wykształcenia jestem technik, górnik, specjalność gazownictwo. A w siedemdziesiątym dziewiątym roku otworzyły się ajencje tak zwane i zacząłem prowadzić gastronomię na Nowym Prokocimiu. A później tutaj od siedemdziesiątego dziewiątego, drugiej połowy już z bratem na Alei Lenina tak zwanej, bo to była Aleja Lenina, prawda? Żeby go zrobić, załóżmy, z bitą śmietanką, no to tu jest takie urządzenie, Gosia, nie, do schładzania. Musi zostać schłodzony. Proste, prymitywne, wentylatorek komputerowy, <laughs> ale działa. Pierwsze tu się zaczęły, były bardzo dobre lata do handlu. Rok siedemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty do lat dziewięćdziesiątych to tu był dobry biznes. Dlatego, że kombinat, trzydzieści parę tysięcy ludzi. Główna aleja. O godzinie czternastej pełne ulice tutaj były ludzi. Tramwaje winogrona. Teraz już jest od dwa tysiące dziesiątego roku już jest trudniej. Znacznie trudniej, bo się zrobiła konkurencja wielka. Myśmy tu byli jedyni na tej ulicy. Kolejki były od rana tutaj. Dzieci już nam stukały tu, żeby otwierać szybko. To, to, a teraz dzieci nie ma. Niestety.
No, a tu mamy, przechowujemy śmietankę do, do naszych rureczek. Tutaj zareklamuję troszeczkę, jak można, to jest z Limanowej, taka mleczarnia, pyszna, trzydziestosześcioprocentowa śmietanka. Oczywiście ona jest jeszcze nierozrobiona, bo ją rozrabiamy z cukrem, pudrem. Jest przechowywana tutaj w takim naczynku sobie i to dopiero wszystko nam trafia do, do maszyny. Boom na rureczki się teraz zrobił, można powiedzieć. Yy, I schodzą. Jest to taka doskonała, no nie przekąska, ale osłodzenie sobie życia troszkę, tak. No. I kaloryczne może trochę jest, ale to jest tego mało kalorii i tego, a ludzie biorą po kilka rureczek. No nie są one też i tanie, ale tak jak mówię, cena rurki, energii, czasem i straty surowca, bo to trzeba wszystko wliczyć. No to niestety, niestety taka cena musi być, no i musimy zarobić jeszcze. I zarobić na utrzymanie lokalu, na prąd, który nas w tej chwili niszczy. No to jest masakra, co jest z prądem, a urządzenia muszą pracować.
Tutaj nakładamy.
To jest taka specjalna nakładka, tak? Żeby one sobie fajnie...
I tak, ale to jest, to jest pomysł taki, taki sobie.
Miedziana, widzę.
Bo tego nie sprzedają w oryginale, nikt nie sprzedaje.
Trzeba to zrobić.
Trzeba sobie to zrobić, coś takiego. Pięknie Gosia zrobiła szczupkami. To już jest praktyka.
Mm. I co, panie Tadeuszu, próbujemy.
Tak. Próbujemy, tak jest. Żeby tu nie kapła z drugiej strony.
Mm. Mm.
Trzeba ugryźć z drugiej strony.
Jezu, pycha. Taka przegryzka w przerwie w pracy, no to idealna. Panie Tadeuszu,
Polecamy.
rurki są super, mam dla pana niespodziankę. Kanał Pasjonaci współpracuje z Fundacją Zróbmy Sobie Kraków. Jest to fundacja, która pomaga krakowskim przedsiębiorcom i chcą pomóc też panu.
O!
Kupią czterysta takich rurek.
O, ho, ho. Będziemy bardzo zadowoleni.
I co lepsze, rozdadzą je mieszkańcom Krakowa. Akcja skierowana jest do, do dwustu osób, które przyjdą tutaj na Hutnicze dwa, osiedle Hutnicze dwa i wezmą sobie takie rurki.
Tak. No.
Oraz w drugim, drugiej lokalizacji na osiedlu Słonecznym czternaście.
Słoneczny czternaście.
Również dwieście osób.
O, no to dziękujemy bardzo.
W piątek jedenastego kwietnia.
Polecamy.
Od godziny
Dziewiątej.
przybywajcie po rurki.
Mamy też tutaj takie lody w tak zwanym bonecie. Też własna produkcja. No na razie jest skromny asortyment. Nieraz jest czternaście smaków, ale dzisiaj ze względu na pogodę no musi być skromniej troszkę. Jest Gosia, córka Wiesi, to Irenka, która już ze mną lata tutaj pracuje.
Tak.
Gosia też.
Tak, Gosia pracuje dwadzieścia cztery lata.
Też.
dwadzieścia cztery, a Irenka?
Trzydzieści cztery.
Ale czujemy się, jakbyśmy pracowały, prawda, od wczoraj.
No i bardzo dobrze, tak ma być.
No, czujemy się młodo.
Tak ma być.
Mhm.
Ja też się czuję młody.
A szef, oczywiście, że
To co przy takim personelu jakby...
Z takim personelem, no jak się może czuć inaczej?
Dzisiaj się zrobiło trudniej troszeczkę, znacznie trudniej. Konkurencja jest bardzo duża. No ale co zrobić? Trzeba handlować. I ja już mam siedemdziesiąt trzy lata i zamierzam pracować jeszcze przynajmniej z dziesięć, jak dożyję. No. No bo cóż, praca, nie powiem, że uszlachetnia, <laughs> może uszlachetnia, ale daje sprawność fizyczną i umysłową. Codzienna adrenalinka. Muszę zadbać o siebie. Panie mi tu nie odpuszczą, jakbym nie przyszedł nieogolony. <laughs> A jak? Szefie, co to? <laughs> No więc polecam wszystkim, którzy chcą zachować długą, dłużej młodość, jeżeli to można powiedzieć o młodości, albo szybko się nie zestarzeć, jak najdłużej pracować. Nie?
musi być bułeczka wypełniona, nie może być sama bułka w sprzedaży, tylko musi być pieczarka, żeby klient czuł, że je faktycznie pieczarkową zapiekankę.
Przecież tu przychodzą klienci, którzy przychodzili jako dzieci małe, pięcio-sześcioletnie, a dzisiaj przychodzą mi z wnukami. I mówią, że ten pan to tu jest już <laughs> jest tyle czasu.
Najsmaczniejszym i najbardziej sprzedającym się ciastem jest ambasador. Pycha ciasto. Dwie masy, czekoladowa, owocowa, całe owoce w środku i troszkę alkoholu. Ale polecamy jak najbardziej, no może dzieciom nie.
Chyba to był rok osiemdziesiąty trzeci albo osiemdziesiąty czwarty, już po zakończeniu stanu wojennego. Mieliśmy chyba kolejkę taką, która by trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa, bo była demonstracja. ZOMO zaczęło rozpędzać demonstrację, ale ludzie mogli stać wtedy w kolejkach. Więc stanęła kolejka stąd, aż na centrum B za aptekę i jeszcze za róg się zakręcała, więc to stało na bidę ze sto pięćdziesiąt albo dwieście osób. Zomowcy chodzili po cholewach, uderzali pałkami, no ale nic nie interweniowali, bo do ludzi podchodzili, stoimy w kolejce po lody. <laughs> Więc ludzie nam mówili, proszę panowie, jaka kolejka, tam jest, on zakręca się. Moja maszyna do lodów słynna już na hutę, bo to już ma ponad czterdzieści lat. Od siedemdziesiątego dziewiątego roku. I to pracuje.
Lody z automatu, które tu są hitem, bo ja nie wiem, czy ktoś w Hucie jeszcze ma. Wiem, że w Krakowie jest jedna maszyna taka tylko. I na to mamy specjalnych klientów, którzy na przykład stamtąd nie kupią, tylko czekają na lody z automatu. Oni się nauczyli jeść te lody od małości i oni te lody muszą kupić. No więc lody, lody z bonetu, tam jest większy wybór, bo tutaj są tylko dwa smaki. Z reguły najpopularniejsza to jest śmietanka, to, to jest hit zawsze, bardzo dobra. No i co mamy jeszcze? Gofry, które żeśmy prezentowali, frytki, hamburgery, cheeseburgery, yy, zapiekanki. No, jeszcze nam dochodzi w lecie shake. Kontakt z klientem. Moje panie tu wszystkich klientów znają. Mnie też na ulicy znają i przychodzą tutaj. No to jest coś, czego nie doświadczy się w dużych, prawda, takich punktach. Tam jest klient anonimowy. Tutaj jest klient codzienny. Już tak troszeczkę ludzi tu się zmieniło, ale tu byli klienci, którzy trzydzieści czterdzieści lat przychodzili. To znaliśmy ich historię ich życia. <laughs> Zawsze panie pytały, a jak tam córeczka, a jak tam tata, jak tam to, jak to tamto. To przyciąga ludzi. Dzisiaj tego brakuje, prawda? Taśmowo jak na dworcu wszędzie, a tutaj jest troszkę inaczej. Ja polecam zawsze pracę wszystkim, którzy mówią, że, że źle się czują, że to, no pewnie, że są, którzy się źle czują, ale ja mówię, że to praca, bo żona sama mówi, skąd ty masz tyle siły codziennie do pracy? Mówi, codziennie i stąd się bierze taka chęć do życia, no bo siąść w domu, przy piwku, przy pilocie kilka miesięcy i człowiek poczuje to już, że, że, że tych lat ma tyle, co mam. A tutaj jakoś mi tych lat yy, przybywa, ale fizycznie się czuję bardzo dobrze. Zapraszamy na rureczki, osiedle Hutnicze dwa, Pingwinek od dziewiątej do dziewiętnastej w piątek, jak i codziennie.